Stało się, koleżanki i koledzy, mamy już nasz klan, tak jak chcieliście. Powiem szczerze, planowałem poczekać jeszcze dzień albo dwa na więcej zgłoszeń na YouTubie, zanim podejmę tą decyzję, ale no nie chciałem robić po prostu, rozczarowywać, robić przykrości ludziom, którzy no, wyrazili chęć dołączenia, gdybym po prostu no, nie zrobił tego, tego klanu, więc pomyślałem walić, skoro i tak planuję go zrobić, to, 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 to równie dobrze można to zrobić od razu. No i jest. Najlepsze jest to, że ponad pół godziny siedziałem i myślałem nad nazwą i jedyne co wymyśliłem to klan bez nazwy, więc no, za kreatywność nagrody dzisiaj nie dostanę. W każdym razie, słuchajcie, jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało z przyłączaniem do klanu, nie wiem jaka, jakie są ustawienia w tej chwili, jakie będą, albo każdy, kto złoży podanie, jest przyjęty automatycznie i tak zostanie, albo ewentualnie może ustawię tak, żeby aplikację trzeba będzie wysyłać i wtedy po prostu wysyłacie podanie, czyli application, wpisujecie w nim swój nick z YouTube'a, żebym wiedział, że właśnie jesteście widzami i to wtedy automatycznie oczywiście podanie będzie przyjęte. W sensie automa- nie automatycznie będzie przyjęte, wtedy od razu jak zobaczę takie podanie, to po prostu ja je przyjmę. Będę siedział raczej przy grze włączonej dzisiaj sporo czasu, także nawet gdyby były te podania, to będą rozpatrywane na bieżąco szybciutko. Co jeszcze mogę do, do, dopowiedzieć? Słuchajcie, no klan bossa przed chwilą, brzydko mówiąc, rozdziewiczyłem, żeby już tam z kluczyka zejść. Jeżeli chodzi o przyłączanie do klanu, słuchajcie, to kwestia jest taka, że nie pali się. Jeżeli jesteście w jakimś klanie, jeżeli już na dzisiaj na przykład zaczęliście obijać klan bossa, zostańcie tam sobie do jutra, odbierzcie nagrody i dołączcie jutro, jak odbierzecie nagrody za dzisiejszego klan bossa. Tam chyba jedenasta rano, czy któraś te nagrody dochodzą i, i, i jak je odbierzecie, wtedy możecie dołączyć. Naprawdę nie ma pośpiechu. Ja ten dzień, nawet jak będę musiał przetrzymać sam, to przetrzymam sam, to się nic nie stanie. No i tyle, ale tak poza tym to, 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 to jak już będziecie mogli, to wbijajcie, bo jednak samotny człowiek jak w klanie siedzi, to tak trochę pusto, ponuro, mrocznie i wieje jakąś tam grozą. Także nie mogę się doczekać, aż tu trochę ludzi się pojawi w tym klanie, szczerze powiedziawszy. No i w sumie tyle. Zapraszam serdecznie, dołączajcie. No i do zobaczenia w grze.